Buenos dias, niedzielny, już nie taki poranku. Siemanko widzowie, witam w Torrevieja. W planie jest zwiedzanie. Chcieliśmy odwiedzić dziś plażę, bo mieszkamy niedaleko plaży, nad morzem. No ale zanim pojedziemy nad tą plażę nad morzem, no to pojedziemy na plażę nad jezioro. Robimy tak, bo już 12. A dlaczego godzina jest tak istotna, wybierając się nad to jezioro, no to opowiem, jak będziemy na miejscu. A na miejscu będziemy za 10 minut, tak więc do zobaczenia na miejscu. Patrz, ile tego jest. Tu, zobacz tu. I tam jeszcze jest, tu jest cała taka ściana, nie?
Wow.
O. Całe rondo, nie? To wygląda na legal bardziej. Jakby takie legalne ściany do malowania. Godzina punkt 12. Wchodzimy właśnie na teren tego jeziorka. Trochę to wygląda jak taki nielegal z tym wejściem. No ale wszyscy tu tak wchodzą. Nie ma dziury w płocie, po prostu brakuje jego kawałka. Na samym wstępie wita nas informacja o zakazie pływania oraz o tym, że jesteśmy w parku naturalnym. No i tu jest taka ścieżka do jeziorka. Stąd, jak się popatrzy, to widać, że to jezioro ma taki jakiś dziwny kolor. Na pewno nie jest to ten turkusowy, lazurowy, tropikalny odcień, którego można by się właśnie spodziewać po klimatach śródziemnomorskich. Z kolorami na naszej planecie jest tak, że to światło decyduje o tym, jak widzimy kolory. I trzeba się dobrze ustawić czasami względem tego światła, żeby zobaczyć jakiś fajny kolor. No i przed chwilą podniosłem drona i z drona to wygląda o wiele ładniej, o wiele bardziej ciekawie. I rzeczywiście to jest Lago Rosa.
Czyli różowe jezioro. Tak, to jest jedno z takich miejsc, z których słynie właśnie ta Torrevieja. Lago Rosa zawdzięcza swój różowy kolor zawartości soli oraz różnych mikroorganizmów, które żyją w tej wodzie. No i my teraz jesteśmy tutaj w styczniu o godzinie 12 w południe. No i tak to wygląda właśnie w pełnym słońcu w styczniu. Martwiłem się, że teraz w styczniu nie będzie w ogóle takich efektów, bo podobno te mikroorganizmy, które mają wpływ na ten kolor, one bardziej urzędują właśnie w październiku. I bałem się, że nie będzie tego różu. No ale jak się podniosło drona, no to jest fajny efekt. Widać, że rzeczywiście ta woda jest jakaś taka inna. Ło! Czuć tą sól. Nie zachęca do kąpania ta woda, do kąpieli. Natomiast podobno bardzo zdrowotne są kąpiele w tej wodzie. Tam jak się popatrzy daleko, daleko, to na drugim brzegu widać takie wielkie hałdy. I z tego, co widziałem jadąc od tamtej strony, to są takie wielkie hałdy soli. Niestety teraz jest pod światło i nie widać tego zbyt dobrze. Słone jezioro w Torrevieja. Ciekawostki na temat tego niezwykłego jeziora są naprawdę zaskakujące. Okazuje się, że tu głębokość nie przekracza 1 metra. No i oprócz tych mikroorganizmów, które przyczyniają się do koloru tej wody, nie żyje tu nic. Ryby tu nie pływają. No i ten mikroklimat, który tu właśnie robi ta sól, to jest coś, co jest zbawieniem dla ludzi z astmą. Podobno oni mogą się tu wyleczyć nawet z tej astmy. I rzeczywiście mam wrażenie, że to powietrze tak jakby lepiej dociera do płuc. Jakby było więcej tlenu w tym powietrzu, co jest raczej niemożliwe, ale fajnie się tu dycho, naprawdę. Podobno to jest dobre na skórę też, żeby tym błotem się tu posmarować, to na choroby skóry jest dobre. No, w dotyku woda jak woda, a w smaku <laughs> jest słona rzeczywiście.
Ciepło się robi. Także jedziemy nad morze. I to wszystko przy pomocy fury z wypożyczalni Odkryj Auto, która to właśnie wypożyczalnia urzęduje tu niedaleko w Alicante.
Kieruj się na północny wschód.
W Alicante mają swoje oddziały w Walencji i też w innych miejscach Hiszpanii. Więc teraz w Polsce jak jest minus 10,
Lebanon Lounge. To miejsce może.
jak jest w Polsce minus 10, no to fajnie, że się teraz nie przelecisz do Hiszpanii, nie wypożyczysz auta z wypożyczalni Odkryj Auto i nie pojedziesz na plażę. Życzę Wam właśnie tej wspaniałej możliwości wypożyczenia od nich fury, bo jak dla mnie to tam zawsze było szybko, sprawnie i przyjemnie. Także jak polecam wypożyczalnię Odkryj Auto. Duży wybór samochodów. My mamy taki nierzucający się w oczy Seat Ibiza. Bardzo fajnie się nim jeździ. Hybrydowy samochodzik. Działa tak, jak powinien. Także jedziemy sobie teraz nad te morze. Jedziemy na plażę La Mata. 18 minut drogi przed nami. Torrevieja rośnie. Budują się tu nowe apartamenty. Żurawie pracują. Chociaż dziś niedziela, to chyba nie pracują, ale no jest tu sporo takich podobnych widoków, że widać, że coś się dzieje, że jakieś nowe inwestycje.
Zjedź z ronda.
Niego wspiąć.
Nie, bo jest plastikowy.
Jak plastiku.
No z zewnątrz wygląda plastikowy.
Zjedź z ronda.
Ciężko zaparkować w niedzielę.
Dotrzesz do miejsca docelowego.
Sytuacja na drodze z miejscem parkingowym zaraz przy plaży. Cieńko. Jesteśmy poza sezonem, a jest tu po prostu fura przy furze. Ciężko tu jakoś wcisnąć tego naszego Seata. Co jest grane te? Pak se tu kolej zaparkował. Mu się chyba zepsuło to auto, przecież tu nie można tak stać.
Można? Można.
Naprawdę. Powiem wam, że niedziela w Torrevieja to niezły hardcore, jak łazi o znalezienie miejsca parkingowego. Aż strach pomyśleć, co tu jest w sezonie się dzieje. Nie ma, tu widzę już jakieś dzikie parkingi się tworzą, gdzieś na łąkach ludzie parkują. Tu jest jednokierunkowa, teraz musimy tu pojechać. Udało się zaparkować. Tak trochę na rogu, ale nie szkodzi. Nie ma żadnych żółtych linii. Jest dużo miejsca, żeby inni też mogli przejechać. Także jest git.
A co do żółtych linii, no to trzeba tu na nie uważać, bo ostatnio zaparkowałem w Walencji na takiej żółtej linii. No i 100 euro muszę zapłacić w ciągu 20 dni. A jak nie zapłacę w ciągu 20 dni, to to będzie 200 euro. I mam właśnie jakiś jeszcze tydzień, żeby to zrobić. Tam za tymi domami jest już właśnie ta nasza plaża La Mata. My już na plaży, właściwie na granicy dwóch plaż. Po mojej lewej La Mata, po mojej prawej La Campo. Jest pięknie. O tej plaży La Mata, która jest największą i jedną z najbardziej popularnych w Torrevieja, no to czytałem już. I podobno jest właśnie dużo ludzi tutaj i ogólnie piękna jest ta plaża i jest tu dużo restauracji i jest co robić ogólnie. I tak tam patrzę teraz, to w okolicy właśnie Starej Wieży, gdzie ostatnio nagrywałem odcinek, jest jakaś imprezka. Bardzo dużo ludzi, jakiś grill odpalony, jakaś muzyka leci. Może się tam przejdziemy później, tak pod content, żeby zobaczyć, jak wygląda ta niedziela w Torrevieja. Natomiast ja tak od siebie, jak miałbym wybrać, to poszedłbym raczej w tamtym kierunku, czyli na plażę La Campo, która wygląda na taką bardziej odosobnioną plażę. Wygląda, że jest tam mniej zabudowy, infrastruktury ogólnej, co za tym idzie, mniej ludzi w tamtym kierunku się kieruje. Plaże w Torrevieja są bardzo czyste, uchodzą za jedne z takich najlepszych plaż, o czym może świadczyć niebieska flaga. Tak przeczytałem w internecie, że niby właśnie ta plaża La Mata została oznaczona niebieską flagą, co znaczy, że to jest bardzo czysta woda, bardzo czysty piasek i ogólnie bardzo fajne środowisko do spędzania czasu. Akurat ten kącik, który teraz wybrałem do nagrywania, może nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale mi się tak właśnie podoba, tu jak jest tak odludnie. Fajne miejsce, żeby napić się yerby. Tam widzę, że jest kawiarenka, w której jest bardzo dużo ludzi i głosy, które stamtąd dobiegają, nie są zbyt latynoskie, raczej takie polsko-ukraińskie. Nic dziwnego, bo w Torrevieja mieszka bardzo dużo Polaków oraz Ukraińców i innych przyjezdnych. Nieruchomości są tutaj w dość atrakcyjnych cenach, dlatego mnóstwo ludzi z naszego kraju zdecydowało się ostatnio tutaj kupić mieszkanie.
Byłem bardzo ciekawy tego miejsca. Informacje w internecie czasami zniechęcają do odwiedzenia Torrevieja, bo zdaniem niektórych nie ma tu za bardzo co robić. Już ostatnio mówiłem, że no zależy, co kto lubi. Jak ktoś lubi robić forma, żeby biegając wzdłuż wybrzeża oddychać dobrym powietrzem, no to tu jest idealnie. Tam widzę, że jest jakiś ogromny maszt. Podejrzewam, że to jest jakiś silny nadajnik wysyłający silny sygnał. Fajna opcja do wspinaczki. Wygląda na jakieś 300 metrów drabiny. Natomiast nie wiem nic o tym obiekcie, więc póki co nie planuję żadnej wspinaczki na niego. Jest tu pięknie. Widać tu wesołych ludzi, dużo. Niektórzy sprawiają wrażenie takich, że właśnie przed chwilą przylecieli z Polski, z tej zamarzniętej Polski, no i w krótkich spodenkach i w koszulce tu właśnie biegają na takiej ekscytacji, że jakby wszystko chcieliby zrobić w ciągu tych 2 dni. Siedziałem sobie tam na tych paletach, popijając yerbę, doczytałem informację z Torrevieja i okazało się, że ta imprezka, która tam, nad którą ten dym się unosi, to jest Międzynarodowy Dzień Świni. Tak. Tutaj właśnie jest bardzo hucznie obchodzone to święto w Torrevieja. No i podobno jest tam do rozdania blisko tona darmowej wieprzowiny. Leją też jakieś wino za darmo i ogólnie łakocie za darmo są. Idziemy w tamte miejsce, zobaczymy, czy uda nam się coś uczknąć. Chociaż ja nie jestem jakimś mega fanem wieprzowiny. Jestem fanem bardziej, wiadomo, jak to prawdziwy Latynos, owoce morza. No to co, jak dzisiaj niedziela, no to schabowy, nie?
No.
Ciężko mi się połapać, o co tu chodzi na tej biesiadzie, ale tak się domyślam, że każdy tutaj może przynieść swojego grilla i ugrillować sobie tą prawdopodobnie darmową wieprzowinę. Ale jest tu też taki główny grill, takie epicentrum tego grillowania i do tego epicentrum ustawiła się taka długa kolejka. Widzę, że są tu ludzie z talerzykami i oni czekają właśnie w kolejce do tego epicentrycznego grilla.
No i ta kolejka jest tak długa, że żeby ją wyczekać, no to chyba na kolację by my ta wieprzowina musieli jeść. A my nie mamy aż tak dużo czasu, bo trzeba coś zjeść już teraz. Tak więc poszukamy za moment jakiegoś schabowego w innym miejscu. A tymczasem jesteśmy właśnie tu już na uboczu jakby tej biesiady. No i tu jest coś ciekawego, nie widziałem czegoś jeszcze takiego. Duża ilość ludzi grillujących na plaży. Jak wiadomo, Polacy bardzo lubią grillować, tylko że teraz nie ma pogody w Polsce na grillowanie, więc do Torrevieji trzeba przylecieć. No i tu jest cała taka właśnie imprezka i wszyscy tu grillują. Wpisałem na mapach Google'a takie hasło jak polska restauracja. No i jest polska restauracja w Torrevieja. Aby do niej dotrzeć, musieliśmy się przemieścić na drugą część miasta. No i tu jest Polka. Tak się nazywa ta restauracja. Już od samego progu witają nas polskie napisy na polskiej gazecie. Karta tej restauracji jest po polsku. No i rzeczywiście można tutaj znaleźć różne tradycyjne polskie dania, takie jak gulasz, takie jak schabowy, takie jak rosół, gołąbki, pierogi. Generalnie jest karta spoko, natomiast żadnej z zup już niestety nie było.
Ok. Ciao.
Para que no vaya solita, ¿eh?
Bueno, gracias. Quería ver a la Elisa, pero no la veo.
Gulasz.
Wow, ale wielki. Tak więc zamówiliśmy schabowego z ziemniaczkami, kapustą kiszoną oraz buraczkami. No i jeszcze gulasz zamówiliśmy. Pani kelnerka dobrze posługiwała się językiem polskim, natomiast pani była raczej z Ukrainy, bo taki to był właśnie akcent ukraiński. Dogadaliśmy się bardzo dobrze, zamówiliśmy swoje jedzonko, zostało ładnie podane. No i co najważniejsze też dobrze smakowało. Kotlet był miękki, dobry, rzeczywiście taki schabowy. Taki obiad, no polski obiad po prostu w Hiszpanii. Dobrze mają to tutaj pochytane. Dobrze się najedliśmy, tak na styk, bez jakiegoś zbędnego obżarstwa. Po wszystkim zamówiliśmy jeszcze szarlotkę, która była przepyszna, niebo w gębie. Za wszystko zapłaciliśmy 35 euro, czyli jakieś 150 zł.
Patrz, jak się całują. Patrz, gdzieś te gołąbki się całują. Jeju.
Jak niedziela, to spacerek po tej ładnej części miasta. Jest tu taki bulwar, no i jest tu kolejna plaża. Dużo mniej ludzi jest w tej części miasta, jak na niedzielę i na taką pogodę, to pusto tu jest. Dziś pozostała tylko jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Misja kapusta kiszona. Trzeba kupić kapusta kiszoną, bo będziemy kapuśniok robić na chacie.
I ryba.
I ryba jeszcze, no kapuśniok z rybą. Także właśnie przy okazji tego niedzielnego spacerku, robiąc nic, poszukamy kapusty kiszonej.
La cucaracha. <laughs>
Wiem, że niektórzy lubią, także dla tych, którzy lubią, no to sytuacja w związku z właśnie brokułami w Hiszpanii wygląda tak, że tu w sumie to ja nie wiem do końca, o co tu chodzi, ale tu są jakby takie kluby, w których można kupić taką kartę członkowską, no i można tam nabyć te właśnie potrzebne materiały roślinne, z których my nie korzystamy, bo szkoda mózgu jakby na to. Pamięć psuje, też na płucach siado. Także no nie polecam, ale tu w Hiszpanii mają fajne rozwiązanie. Chyba nie można powiedzieć, że tu jest taki pełny legal. Jakoś to jest tak tu rozgryzione, że tu nie mają jakichś takich grubych przypałów. Wydaje mi się, że za jakąś jedną samarkę tu się nie idzie siedzieć. No i tak powinno być. No bo to jest śmiech na sali, żeby za troszkę jakiegoś ziółka wsadzali ludzi do więzienia, a za piwo, a piwo możesz wszędzie kupić, nie? To jakby jest nie fair jakby w stosunku dla zielarzy. Tak więc dotarliśmy do sklepu z kapustą kiszoną. To jest taki sklep polsko-ukraiński. Jesteśmy w tym sklepie już drugi raz. To bierzemy od razu dwie paczki. Kapusta weźmiemy od naszych, a kasza gryczaną weźmiemy od sąsiadów. Kapusta pochytano. Niedziela się już pomału kończy. Zachód słońca lada moment. Także to wszystko w tym odcinku. Dziękuję bardzo za wspólne odpoczywanie i pozdro.
Of hij draait hier om.
Ja,
Nee, ik bedoel dat hij zo gaat. Dat kan ook natuurlijk, hè? Hier.